No siemaneczko widzo, witam was już w 7. odcinku z oceniania gier typu PCD, jak to szybko zleciało, dzisiaj gra od MilenStudios, pozdrawiam was i zaraz lecimy. Sorki, że przerywam film, ale zostawcie tu 20 like, a jeśli chcesz, żeby twoja gra była następna, to daj nazwę gry, nazwę twórcy, grupa jeżeli jest dobra, ja nie przeciągam i miłego oglądania. Na razie ta gra wygląda dobrze, więc zapowiada się na dużą ilość punktów, więc oglądajcie do końca, a i napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony twórca z PCD. W ogóle minusem w tej grze jest ten SPID. Mamy tutaj jakią boisko, które nie ma piłki, nie stać MilenStudios na piłeczkę. Oczywiście to jest żart, nie brać tego na poważnie. Jestem ślepy od początku nagrywania tego filmu, a tu jest mapka, aha może nie, ale chodźmy do Zbyszka. Co my tu mamy, jakieś upośledzone auto pana Zbyszka. Dobra, muszę przyznać, że pan Zbysiu ładny ma lokal. Okej, polekiem SE pojedziemy. Tutaj konkurent pana Zbyszka, ale stety Zbyszek ma lepsze auta, więc win. Dobra widzowie, nie wiem co to było, ale jadymy dalej. Ryszard ty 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 tym tyrym tym. Widzicie, to on nie umie jeździć, a nie ja. Dobra, sorki widzowie, że dzisiaj taki małosłowny odcinek, ale bym się nie wyrobił, a grę oceniam na 7 dziesiątych, więc bye bye.